Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nagrywamy bardzo nietypowy odcinek. Po tak jak widzowie mnie w komentarzach prosiliście, czy będzie serwer Discord. Wejdziemy sobie w komentarze, tak jak ostatnio czytaliśmy te komentarze, a za niedługo będzie kolejny z tego odcinek, bo wiecie, że wam bardzo się spodobało, a wy też więcej piszecie tych komentarzy. I teraz tak, wszystkie komentarze. Tutaj szukam montażysty, czekam na Deli, będzie. Tutaj na Majestic mnie zapraszaliście, ale o! Ej, masz Discorda, a dasz link. I tutaj właśnie się pytacie, czy... Tutaj ja to zdefiniowałem jako, czy ja mam Discorda, wiecie, serwer Discord. Jakby tak ten chłop to napisał po jego, a ja to przeczytałem, że, czy ja mam, wiecie, widzowie. No i po prostu są tutaj komentarze, teraz nie mogę ich znaleźć, przecież tutaj chyba też nie wszystkie są. O! A tutaj kolejna osoba nie ma z Discorda, żeby się w sumie przydał taki Discord dla widzów. Dlatego coś takiego robimy. Może tutaj tych komentarzy przesadziłem, że jest ogromnie dużo, ale jakieś są. Dlatego będzie z tego odcinek dzisiaj, jak widzicie. I będzie link w opisie na... Czemu ja mam taki ten... A, dobra. Tutaj dam wam ten właśnie link do opisu. Możecie wchodzić na Discorda, bo już jest powoli otwarcie. Bo w sumie jest połowa już zrobiona, większa mi się wydaje. Czy pan sobie chce coś dopowiedzieć? Go to chyba zamurowało. No, to tak, subskrybujcie kanał, lajkujcie, ja się z wami żegnam.